Dzień dobry Państwu, nazywam się Ula Chincz, mam dzisiaj dla Państwa bardzo specjalne zaproszenie na pierwsze wyjątkowe etargi w branży AGD w Polsce. To jest takie miejsce, w którym znajdą Państwo absolutnie najlepsze pomysły dotyczące jadalni, kuchni oraz salonu. To wszystko w jednym miejscu i co więcej bez wychodzenia z własnego salonu, bo mogą Państwo odwiedzić targi wirtualnie. Zmieniły się czasy, zmieniła się sytuacja, ale ALTOM jak zwykle nadąża za wszystkimi nowinkami, dlatego przygotował dla Państwa ponad 8000 produktów i absolutnie wyjątkowe promocje, które będą aktywne tylko i wyłącznie na tych targach, więc warto zajrzeć. A żeby było Państwu jeszcze bardziej wygodnie, to targi będą dostępne 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, więc wtedy, kiedy Państwu wygodnie, tak jak Państwu wygodnie, będzie można się z tą ofertą zapoznać. Zajrzyjcie, bo to jest szybki, bezpieczny sposób, żeby sprawdzić najnowsze trendy i to wszystko, co będzie się działo w obszarze domowym w najbliższych miesiącach. Bardzo gorąco zapraszamy. Będzie nam bardzo miło gościć Państwa na tym wyjątkowym wydarzeniu. Do zobaczenia!